Starsa dzisiaj wbijamy, przebijamy rangę dziesięć tysięcy pucharków z, moje, z moją koleżanką Ewą. Przywitaj się z widzami, Ewo.
Dzień dobry, pierwszy raz jestem na odcinku. I to z moim
No.
Calm down, everyone.
najlepszym youtuberem.
No nie najlepszy w Polsce, bo wiadomo.
Tak.
Ale dopiero co zaczynamy, dobra. Dzisiaj musimy wbić te dziesięć tysięcy.
Nie martw się, mam gadżet.
Wiem. Dobra, słuchajcie widzowie. Ja będę wycinał i końcówki będę pokazywał. Ja tak zawsze robię ogólnie, widzowie. Dobra, nie mogę zrobić cięcia.
Edgar, Edgar tu jest na trzecim.
Czekaj. Dobra, robię cięcie i na końcu. Dobra, po cięciu. Siedem pucharków.
Calm down, everyone.
Jesteśmy coraz bliżej. Dobra, jest po cięciu normalnie. Dobra, dobra jest. Kolejny. Dobra, słuchajcie. To jest, dobra. Kolejny. No, dobra, przebijamy. dziesięć tysięcy puszek, widzowie. Biliśmy to, otwieramy Stu. Jest, jest. Mamy to, mamy to, mamy. Słuchajcie.
Jak się z tym
Cichutko mamy Stu. Dobra, to był najlepszy odcinek.